Rzekomego bezprawnego podziału pieniędzy z Funduszu Sprawiedliwości. Najnowsze taśmy prezentują rozmowę między posłem Prawa i Sprawiedliwości Rafałem Bochenkiem a ówczesnym wiceministrem sprawiedliwości Marcinem Romanowskim. Rzecznik PiSu starał się, aby część funduszy została przeznaczona na Ochotniczą Straż Pożarną z jego okręgu wyborczego.
Cześć, Rafale. Mhm. Mhm. Wiesz co, w tym roku będziemy, ale jeszcze nie zaczęliśmy, wiesz? Tak, wiesz, znaczy środki chyba będą niestety mniej więcej tej wielkości co w zeszłym roku. No to mało było, wiesz, to w skali kraju to było 10 milionów, nie? Więc nie jest powalające. Ten województwo też nie wielkości tak wygląda. No wiesz co, no ja powiem w ten sposób, nie? Niech ludzie po prostu składają wnioski i tyle.
Główny zainteresowany Marcin Romanowski przekonuje, że sprawa nie jest żadną aferą, a środki były przekazywane zgodnie ze statutem.
To były działania, które mieściły się w celach funduszu, związane czy to w przypadku OSP z pomocą osobom pokrzywdzonym, bo to strażacy ochotnicy, szczególnie właśnie w tych mniejszych miejscowościach, są pierwsi na miejscu zdarzenia.
Ochotnicze straże pożarne często jako pierwsze są na miejscu wypadków. Ich działania to nie tylko gaszenie pożarów, ale również ratowanie ofiar wypadków samochodowych czy pomoc przy katastrofach naturalnych. To dlatego wspieranie finansowe jest tak ważne.
Zawsze będę wspierał wszelkie inicjatywy na rzecz mieszkańców mojego regionu, zwłaszcza te, które wzmacniają bezpieczeństwo zwykłych ludzi i poprawiają ich warunki życia. Strażacy z Grojca, nie przejmujcie się, jestem z wami. Szajka likwidatorów i oszustów z hersztem Tuskiem, Hołownią i Czarzastym nie odbierze wam tego pojazdu.
Koalicja 13 grudnia grzmi, że pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości trafiały jedynie do środowisk prawicowych. To ma się nijak do rzeczywistości. Reklamy Funduszu Sprawiedliwości były między innymi w mediach należących do Ringier Axel Springer czy Wirtualnej Polski. Co ważne, te środki trafiały do ochotniczych straż pożarnych i kół gospodyń wiejskich nie tylko w gminach zarządzanych przez Zjednoczoną Prawicę. Tak było w przypadku gminy Płużnica, gdzie wójtem był dzisiejszy poseł Polski 2050 Marcin Skonieczka.
Prezes KGW przyszedł do gminy i prezes KGW, przepraszam, i prezes OSP powiedział, że dla nich są, a koła gospodyń wiejskich i Ochotniczej Straży Pożarnej.
Koła gospodyń wiejskich, nie mówmy skrótami, bo nikt...
Były dwa takie przypadki, że przyszli i powiedzieli, że mają środki załatwione u tego posła. Gmina rzeczywiście złożyła wnioski i na te wnioski dostała
No, czyli pan złożył wniosek.
No czyli dostawały gminy, przepraszam, jak to pan powiedział,
środki. Ale tak, ale
Ale czy pan
niepisowskie.
Sprawa dotyczy jeszcze jednego obszaru. Politycy z obozu Donalda Tuska zawsze z dystansem podchodzili do tak zwanej Polski powiatowej. Po przegranych wyborach parlamentarnych w 2019 roku pojawiły się głosy o bojkocie turystycznym terenów naszego kraju, gdzie wygrał PiS. Symbolem tego rodzaju polityki są słowa ministra skarbu z rządów Donalda Tuska Włodzimierza Karpińskiego nagrane w restauracji Sowa i Przyjaciele.
Chuj tam z Polską Wschodnią.
Odpowiedzialny za wypłynięcie taśm polityków Zjednoczonej Prawicy jest Roman Giertych. Polityk dziś stoi na czele zespołu do spraw rozliczeń, który ma tropić posłów PiSu. Roman Giertych ma za co nie lubić Zbigniewa Ziobry. W czasach, kiedy szef suwerennej Polski kierował prokuraturą, śledczy podejrzewali Giertycha o korupcję. Kiedy miało dojść do przeszukania jego domu, mecenas nagle zasłabł, a następnie ukrywał się we Włoszech.
No to jest osoba, która ma motywy osobistej zemsty w stosunku do ministra i tak należy oceniać te działania. Też no, zostały przekazane do prokuratury różnego rodzaju anonimowe doniesienia. Mam nadzieję, że prokuratura się tym może zajmie, chociaż myślę, że ta nadzieja jest płonna.
Z Funduszu Sprawiedliwości zakupiony został również system Pegasus, dzięki któremu polskie służby skutecznie walczyły z przestępczością zorganizowaną. Teraz za zakup tego systemu immunitet ma stracić Michał Woś, czyli w uśmiechniętej Polsce za walkę z przestępcami grozi odpowiedzialność karna. Paweł Błoch, Telewizja Republika.